Witam, ja jestem L P Z, to jest kolejny odcinek u mnie na kanale, dzisiaj ze mną jest N C S.
T I E M A. Siemano widzowie.
Tak. Yy, i dzisiaj wbijamy dwanaście koła. Coś się zepsuło i się poprzednia runda nie nagrała. Yy, w sensie, no, no tak, tak.
Jestem SpongeBob.
Czemu jesteś SpongeBob?
Spuszczam się do krabu burgera.
Czemu jesteś SpongeBob? A ja jestem krasnoludek.
Spuszczam się do krabu burgera.
Aha.
Jestem SpongeBob.
A, wie.
Jestem Patrick.
Patryk? W ogóle...
Jestem gadającą gołąbką.
Ej, w ogóle y, to
Jestem SpongeBob.
taki fun fact, że jak byłem mały, to kochałem SpongeBoba, nie? I kochałem go takiego stopnia, że do dzisiaj po prostu kochałem ogólnie SpongeBoba, tak?
W jaki sposób go kochałeś?
To była moja ulubiona bajka.
A, ogląd, okej, no, mhm, okej.
I uwielbiałem SpongeBoba, SpongeBoba do takiego stopnia, że do dzisiaj ksywka mojego brata to jest Gacuś. Mówiłem na niego Gacuś. Mm.
Jo, to stąd się wzięło, że wy tak na twojego brata mówicie?
Tak, dokładnie stąd to się to wzięło.
Jo!
Ja pierwszy raz gram tą postać, ta postać jest dziwna.
No bo właśnie jeszcze kiedyś pytałem twojego Dediego, to on powiedział, że to przez to... Jezu, że twój brat się tak siebie nazywał.
Jak coś, to te pikania są, bo, bo, bo ten plemnik yy, yy, mojego brata.
Ej, nie, bo w sumie na moim odcinku już kiedyś było powiedziane, że... Co? <laughs> Znaczy... Nieważne. Nieważne. Nieważne.
No i teraz ci, ci zgłaszam na policję. S?
Jestem SpongeBob.
Ach, Jezusku Chrystusku!
Czas na kolację.
Nienawidzę tej postaci!
Spuszczam się do skarpetki.
Nienawidzę tej postaci całym swoim sercem! O, okay.
Czas na kolację. Spuszczam się do skarpetki.
I teraz mega box za mega misję. dziesięć przedmiotów, błagam postać.
Na kolację. Spuszczam się do skarpetki.
Sprawdź, czy dropnąłem postać, czekaj. Nie śpiewaj, tylko sprawdź, czy dropnąłem postać.
Już.
Czy w ogóle, o, jest coś świecącego.
O, ej, miałeś tego?
Tylko...
Miałeś yy, Chestera?
Nie.
No to nie masz.
A, a skin do Jessie. Ale ładny przynajmniej. To taki letni. Pokaż go. Mam jakiegoś skin do Jessie innego? Eee, gdzie jest Jessie? O, tu jest, to nie, to nie jest Jessie. Eee, mam takiego, a ten jest lepszy. Ej, kupić dla kontentu mecha skrzynkę za trzydzieści dziewięć gemów?
No, let's fucking go.
E, kurde, nie wiem. Dobra, raz się żyje i tak mam praktycznie zero gemów. Uwaga. Dziewięć, okej, zmarnowałem gemy. Jej! Jakiś kebab turecki dołączył do klubu.
Eee.
Zapraszamy do naszego klubu właśnie. Zrób reklamę klubu.
Słuchajcie. Ogólnie wpadajcie do klubu, a jak nie chcecie, to, to no to nie chcecie, nie? Ale to trochę słabo, no bo jakby to jest najlepszy klub w Polsce i jakby w tym klubie są same, nie wiem, ja nie wiem jak teraz ta młodzież mówi, są same tuf tuf osoby i same takie skibidiry sigmy, które są takie freaki, a jeżeli nie jesteś w naszym klubie, to jesteś delulu, czy jak się tak kurwa mówi. No po prostu jesteś złem.
<laughs> Kocham. Kocham. Najlepsza reklama klubu. Ej, zróbmy tak, że ci, co dołączą do klubu tego filmu, dostaną darmowego krabu burgera z niebieską sałatą. Co ty na to?
Ogólnie to i ma to jest dobry pomysł.
No. No.
Jestem SpongeBob! Jestem SpongeBob.
Jesteś SpongeBob?
Ej, ogólnie muszę wam coś powiedzieć.
No.
Jestem SpongeBob!
Ja pier... Chciałem powiedzieć. Weźcie go, weźcie, nie wiem, zróbcie to nim. Ej, na pięć lajków pod tym filmem odinstalujemy N C S-owi Spotify'a. <laughs>
Ale skąd ty to wziąłeś, czeku, na Spotify'u?
Bo jesteś uzależniony od Spotify'a.
Ziutek.
W sumie też jestem uzależniony od Brawl Stars.
Ziutek!
Co?
Jesteś uzależniony od YouTube'a, Ziutek.
Mityczny Star Drop! Aaa! Co będzie? O, ty, nie gadaj!
Czas na kolację.
Postać dropłem. Patrz. Postać dropłem.
Ej, bo ja mam dziesięć tam. Patrz na moje konto, mam, patrz na moje postacie!
Co ty dropłeś?
Mam legendarnego!
No, no co? No i... No i, no i co? No i, no i po prostu co? No Leona dropłeś i to.
Tak.
<laughs>
Ale dropłem różowego superstrażnika Broka.
A ja, a ja dropnąłem Bonnie. Mam już cztery postacie do wbicia na sto pięćdziesiąt pucharków. Przecież to nie, nie będzie mi się chciało, przyrzekam. Te postacie możliwe, że zostaną na tych pucharkach. I to jest tylko i wyłącznie wina mojego lenistwa.
Coś jeszcze masz? Jakieś nagrody?
Nie.
No to graj. Dobra, bo my się tak opierniczamy, a tu kurde jeszcze dwa razy tyle pucharków.
Znaczy,
O, mam pomysł. Zrób jakąś przemowę motywacyjną dla widzów.
słuchajcie, ja wiem, że życie jest czasami trudne. Ja wiem, że nie jest łatwo, ale naprawdę, jeżeli zbierzecie swoje wszystkie plemniczki w kupę, to naprawdę może być całkiem radosne to życie. I nie mówię, wiecie, teraz tego, żeby zdobyć wyświetlenia, żeby zdobyć atencję, żeby zdobyć cokolwiek. Ja po prostu, ja się, jak to by kiedyś powiedział ten ziutek, co ma kulce na głowie, po prostu to jest dowód marzeń, tak jakby, wiecie jak jest. Marzenia, nikt wam nie zabroni marzyć, tak samo nikt wam nie zabroni ich spełniać. Więc musicie być po prostu twardzi. Życie to jest bardzo ciężka rzecz. Taka bym nawet powiedział, że taka trochę o kurwa chwila. Czekajcie, przerwa, bo mam chaos hard dropa.
Ja też mam chaos, właśnie otwieram już mityczny.
Yy,
Czekaj, mityczny już jest. Błagam, zupgrade'uj się. No i się nie zupgrade'ował. dwieście punktów mocy. Never mind.
no i wiecie, jakby trzeba robić swoje, jakby wiecie o co chodzi. Ktoś wam może powiedzieć, dobra, jesteś taki, siaki, ale wy musicie sobie powiedzieć nie, wy jesteście super, wy nie jesteście mały, wy jesteście ogromnym plemiorem. Dobra, koniec.
To, to było piękne. Błagam, YouTube, nie ucinaj mi zasięgów za to, proszę. Naprawdę mam tylko sześć albo siedem subskrypcji i potrzebuję, żeby mi YouTube nie ucinał zasięgów. Mam lasta! <laughs> Mam lasta, po prostu to dograjmy i to kończmy, błagam. Jestem głodny, parówki sobie ugotowałem, czekają od piętnastu minut, żebym sobie je zjadł.
Ale mam swoją starą dupę. Ale piękna mowa motywacyjna, prawda?
Prawda, piękna mowa motywacyjna. Dawaj go to.
Ej, palec mi utknął. <laughs> W dupie, bo się złapałem.
Czemu ci palec utknął?
O, już żyję.
Już szyjesz. W ogóle dajcie znać, czy będziecie...
Czas, tak.
Dajcie znać, czy będziecie dwudziestego siódmego października na, święceniu, na święceniu wozu strażackiego w Cycowie.
My się tam pojawimy, będzie, wiecie, można z nami cyknąć zdjęcie, pogadać, zbić pionę, zadać parę pytań.
Właśnie, bo my nie ogłosiliśmy, nie ogłosiliśmy meet and greeta dwudziestego siódmego października w Cycowie. Możecie nas spotkać i y, zrobić sobie z nami zdjęcie i po prostu będzie atrakcja w postaci...
Znaczy ogólnie to my będziemy jak ten, jak ten robot Maty u Winiego na wywiadzie, że po prostu tam będą nasze jakby tekturowe pomniki, a my będziemy tam przez Skype'a z wami połączeni.
Mhm. I przy okazji zjeżdżalnia z żelków malinowych. Dobra, wbiję dwanaście koła.